Witam w następnym odcinku Minecrafta PlayStation trzy. Zjadam swoje śniadanko i ten odcinek jest znowu w moim pięknym świecie i na moim ramieniu jest dzióbek, mój ptaszek, czyli papuga. Ostatnio te drzewka tam posadziłem. Skończyliśmy już totalnie tą pizzerię i kwiatki tam sobie dałem, bo się nudziłem. Czyli w tym odcinku planuję zbudować sobie domek na drzewie. Tak szczerze, Adrian bardzo by chciał taki. On o tym nie wie, że my budujemy teraz. Chwilkę. Oj, dzióbek. Wracaj. Zabierzemy to, bo chcę wyhodować takie duże drzewo w ogrodzie. Zawsze gadał, że chciałby taki domek. Tylko siekierę muszę mieć, bo za pierwszym razem mi się to na pewno nie uda. Nie, nie takie. Trochę drewna nawet ten się porobi. A, tego za dobrze nie przemyślałem. Chwilę, może tutaj. Ach, nie. Och. Dobra. No nie no. O, fajnie widać tą świątynię dzisiaj. Tam w ogóle nie ma chmur. Dobra. A tak po drugie, z, te, z tych małych drzewek, co dostanę, tych, tych sadzonek, chcę tam zrobić las, o tam. Taki, żeby to miało korzyść. Bo tutaj rozwalimy bardzo dużo drzew. I chcę, żeby coś ten... Och. Wiesz co, dzióbek, to nie jest dobre miejsce dla ciebie. Chodź tutaj. Zejdź na ziemię i tu sobie siedź. W ogóle trawa, trawa mi wyrosła w tym ogrodzie jakoś szybko. Aj, no. Może tutaj bardziej postawię. O tu. Proszę. Tam mi się udało koło tej pizzerii wyhodować to duże drzewo. Tutaj coś. Nie wiem. Nie idzie za dobrze to.
Ciekawe, ile drzew poszło na wybudowanie tego domu. E, pewnie z jakieś pięćdziesiąt albo więcej nawet. A, no. Proszę, błagam. Chcę tylko duże drzewo. Co jest? Drzewko. No nie no. Ponad trzydzieści tej mocnej kostki i takie małe drzewo. Aj, aj, aj. O, jabłko chociaż z tego jest. Jedno jabłko. O ja. <gasps> Wreszcie! Udało się nam. Piu, piu. Dobra. To na tyle na ten odcinek. Zrobiliśmy drzewo. O nie? I za to drewno, co dostaliśmy, wybudujemy drabinkę. Znaczy drabinkę już mam, bo z Adrianem próbujemy ten zrobić wyprawę, żeby rozwalić smoka. Ale przed tym chcę wybudować mu domek na drzewie. Znaczy to będzie nasz wspólny, ale... Wiesz co? To chyba posadzę ziemniaki. Dobra. Skończone. Czyli zobaczymy się w następnym odcinku Minecrafta PlayStation trzy. I żegnam. Pa!